Lizakowy pięćset sześćdziesiąt siedem.
dziesięć. Lamborghini Sian trzy przecinek sześć miliona dolarów. Sian F K P trzydzieści siedem to pierwszy supersportowy samochód napędzany silnikiem V dwanaście i technologią hybrydową opartą na superkondensatorach. Jednostka superkondensatora jest zintegrowana z silnikiem elektrycznym w skrzyni biegów w celu lepszego rozłożenia ciężaru. Potężny silnik V dwanaście w połączeniu z elektrycznym doładowaniem tworzy niezrównany klejnot inżynierii i technologii. Sian, czyli bolońska błyskawica, to nazwa, która oddaje prawdziwy charakter samochodu, a przede wszystkim jego prędkość przekraczającą trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Oparty na Lamborghini Aventador Sian F K P trzydzieści siedem dzieli swój silnik z wersją S V J Aventadora, ale silnik elektryczny zintegrowany ze skrzynią biegów dodaje kolejne trzydzieści pięć koni mechanicznych do mocy wyjściowej. Inne modyfikacje silnika obejmują dodanie tytanowych zaworów dolotowych, zmienną konfigurację E C U i nowy układ wydechowy zwiększający moc do siedmiuset osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Partnerem dzisiejszego odcinka jest serwis rankomat kropka p l. Właśnie dzięki niemu możesz zaledwie w kilka minut obliczyć stawki ubezpieczeń O C i A C w aż dwunastu towarzystwach ubezpieczeniowych. Każdy, kto ubezpieczał już swój samochód, wie, jak trudno wybrać najlepszą ofertę, ale w Rankomacie masz wszystko podane jak na dłoni, przejrzyście i bez żadnych ukrytych kosztów. Współpracę z Rankomatem nawiązaliśmy, ponieważ sami skorzystaliśmy z ich usług podczas ubezpieczenia własnych samochodów. Jak już obliczysz ubezpieczenie na stronie rankomat kropka p l, możesz zawrzeć umowę online lub za pośrednictwem agenta. Jakby tego było mało, pod naszym filmem oprócz linku do kalkulatora Rankomat znajdziesz formularz oraz specjalny kod od nas, dzięki któremu otrzymasz sto pięćdziesiąt złotych zwrotu za zakup ubezpieczenia. Wystarczy zarejestrować polisę na specjalnym formularzu i uzupełnić kod. A oprócz zwrotu będziesz miał też szansę wygrać nowego iPhone'a dwanaście Pro. Zachęcamy do zapoznania się z ich ofertą, szczegóły znajdziesz w opisie pod naszym filmem. dziewięć. Bugatti Chiron Super Sport trzysta plus trzy przecinek dziewięć miliona dolarów. W sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku Bugatti zaprezentował ograniczoną wersję wysokowydajnej wersji Chiron o nazwie Chiron Super Sport trzysta plus. Wariant jest ograniczony do trzydziestu egzemplarzy i bardzo przypomina prototyp. Samochód jest napędzany czteroturbodoładowanym silnikiem W szesnaście o mocy tysiąca sześciuset koni mechanicznych, nazywanym Thor. Super Sport trzysta plus będzie również wyposażony w ogranicznik prędkości maksymalnej, podobny do tego, który można znaleźć w standardowym Chironie. Bugatti twierdzi, że bez ogranicznika samochód może osiągnąć maksymalną prędkość przekraczającą czterysta osiemdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Nadwozie Chiron Super Sport Plus zostało poszerzone i aerodynamicznie zoptymalizowane pod kątem ekstremalnie wysokich prędkości.
Idealna równowaga między niskim oporem a dociskiem poprawia osiągi i stabilność, nawet przy prędkościach powyżej czterystu dwudziestu kilometrów na godzinę. osiem. Lamborghini Veneno, cztery miliony dolarów. Pojazd został zaprezentowany podczas Międzynarodowej Wystawy Samochodowej w Genewie ósmego marca dwa tysiące trzynastego roku. Stworzono go dla uczczenia pięćdziesięciolecia istnienia marki. Nazwa Veneno w języku hiszpańskim oznacza jad lub truciznę. Miało być ekstremalnie, miało być rekordowo, szybko, kosmicznie drogo i prawie bez żadnych zahamowań, poza ściśle limitowaną produkcją. I tak właśnie jest. Veneno to jedna z najbardziej odważnych i najszybszych maszyn, jakie opuściły bramy fabryki Lamborghini w liczącej pięć dekad historii firmy. Nadwozie samochodu powstało w całości z włókien węglowych i zostało zaprojektowane z myślą o poskromieniu opływów powietrza. Innymi słowy, jeździć jak po szynach i połykać zakręty bez wstrzymywania oddechu. Cały przód auta służy w efekcie jako jedno wielkie skrzydło. Płaską podłogę wieńczy wielki dyfuzor, a na plecach wyrasta pionowo płetwa, którą na co dzień można oglądać tylko w bolidach Formuły jeden. siedem. Koenigsegg C C X R Trevita, pięć milionów dolarów. Jest to super samochód skonstruowany przez szwedzką markę Koenigsegg. Pojazd ten został wyprodukowany jedynie w dwóch egzemplarzach. Trevita po polsku oznacza trójca, jednak zdecydowano się na produkcję dwóch, a nie trzech sztuk ze względu na problemy z produkcją nadwozia z włókna węglowego. Cena dokładnie nie jest znana, ale jedną sztukę sprzedano już za pięć milionów dolarów amerykańskich. Do napędu użyto jednostki V osiem Bi-Fuel cztery przecinek siedem litra, położoną centralnie, generującą moc maksymalną tysiąca trzydziestu dwóch koni mechanicznych. Zasila się ją etanolem i dziewięćdziesięcioośmiooktanową benzyną. Średnie spalanie to dwadzieścia dwa litry na sto kilometrów. Prędkość maksymalna wynosi czterysta dziesięć kilometrów na godzinę, przyspieszenie od zera do setki dwa przecinek dziewięć sekundy, zaś przyspieszenie od zera do dwustu kilometrów na godzinę osiem przecinek osiem sekundy. Edycja Trevita wyposażona jest w zupełnie nowe felgi, nowe dwupoziomowe skrzydło, karbonowo-ceramiczne tarcze hamulcowe z systemem A B S, hydrauliczny układ pozwalający na tymczasowe zwiększenie prześwitu, monitoring ciśnienia i stanu opon oraz zestaw multimedialno-informacyjny. pięć. Bugatti Divo, pięć milionów euro. Limitowany i niezwykle wydajny hipersportowy samochód to absolutny must have dla każdego kolekcjonera ekstremalnych samochodów. Dzięki futurystycznemu i brutalnemu projektowi oraz właściwościom jezdnym Bugatti stworzyło prawdziwe arcydzieło motoryzacyjnego rzemiosła, które z powodzeniem ożywia wieloletnią tradycję. Divo wyróżnia się na tle pozostałych modeli agresywnym wyglądem. Mimo że bazuje na Chironie, swoim wyglądem najbardziej przypomina koncepcyjny model Vision Gran Turismo.
Zachowane zostały znaki rozpoznawcze wszystkich modeli, charakterystyczny centralny wlot powietrza, centralną linię przecinającą całe nadwozie na pół, a także zaokrąglony element na bokach. Produkcja modelu została ograniczona do czterdziestu egzemplarzy. Cena nowego auta wynosi pięć milionów euro. Samochód napędzany jest ośmiolitrową jednostką w układzie W szesnaście. Generuje ona tysiąc pięćset koni mechanicznych przy sześciu tysiącach siedmiuset obrotów na minutę oraz tysiąc sześćset niutonometrów w zakresie od dwóch do sześciu tysięcy obrotów. Samochód wyposażony jest w cztery turbosprężarki. Przyspieszenie od zera do stu kilometrów na godzinę wynosi dwie i pół sekundy. pięć. Maybach Exelero, osiem milionów dolarów. Samochód został zaprezentowany w Berlinie w dwa tysiące piątym roku. Pojazd stworzono w jednym egzemplarzu zbudowanym dla producenta opon Fulda, aby przetestować nowej generacji szerokie ogumienie. Certyfikat T I V dopuszcza auto do ruchu drogowego. Exelero to następca prototypu Maybacha z lat trzydziestych dwudziestego wieku. Nadwozie pojazdu zostało zaprojektowane przez włoską firmę Stola z Turynu na bazie modelu pięćdziesiąt siedem. Specjalnie zaprojektowane szerokie opony trzysta piętnaście na dwadzieścia pięć Z R dwadzieścia trzy Exelero firmy Fulda, przystosowane do prędkości ponad trzystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, zbadane przez niemiecką instytucję certyfikacją T I V i posiadające ten certyfikat, zostały przetestowane na tym samochodzie. Na specjalnym torze testowym pojazd wykonał swoje zadanie, rozpędzając się do prędkości trzystu pięćdziesięciu jeden kilometrów na godzinę. Tak wysoka prędkość maksymalna jest zasługą jednostki napędowej V dwanaście Biturbo o pojemności sześciu litrów. Silnik ten rozwija moc sześćset dziewięćdziesiąt jeden koni mechanicznych oraz ponad tysiąc niutonometrów momentu obrotowego. W sieci pojawiła się informacja o tym, że amerykański raper Birdman odkupił słynne auto. Podobno raper zapłacił za Exelero aż osiem milionów dolarów. Mimo tego, że jest to tylko wersja concept car, to samochód uzyskał homologację i może poruszać się po drogach. cztery. Bugatti Centodieci, osiem przecinek dziewięć miliona dolarów. Zainspirowany historycznym modelem Centodieci przesuwa wszelkie granice wyobraźni dzięki zapierającej dech w piersiach wydajności i pionierskiemu projektowi. Dzięki nowoczesnej interpretacji klasycznego kształtu i kultowemu silnikowi W szesnaście samochód przenosi markę w nowe tysiąclecie. Nowe Bugatti zostanie wyprodukowane tylko w dziesięciu sztukach. Centodieci będzie ręcznie budowany w fabryce Bugatti w Molsheim, a dostawy do klientów rozpoczną się w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Wąskie reflektory z funkcją L E D do jazdy dziennej i ostrymi rowkami tworzą agresywny wygląd supersamochodu. Tył składa się z ośmiu tylnych świateł wraz z matowo-czarnymi poczwórnymi rurami wydechowymi umieszczonymi po obu stronach dużego dyfuzora. Centodieci przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę w niecałe dwie i pół sekundy, do dwustu kilometrów w sześć przecinek jeden sekundy i do trzystu w trzynaście przecinek jeden sekundy. Prędkość maksymalna ograniczona jest elektronicznie do trzystu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Plotki mówią, że właścicielem jednego z egzemplarzy samochodu jest słynny piłkarz Cristiano Ronaldo. trzy. Rolls-Royce Sweptail dwanaście przecinek osiem miliona dolarów. Samochód powstał na tej samej platformie co flagowy model Phantom. Coupé napędza
Widzowie, to, widzowie, to już jest wszystko na dzisiaj. To na razie.